Dzień już 15. No, jak się gra ostrożniej, to tak lecą te dni. Mam nadzieję, że nikt nas nie zaatakował, ale zaatakowali nas. Paweł zaczyna się kiepsko czuć. Ktoś próbował nas okraść, była to liczna uzbrojona grupa, ale udało się przepędzić. Mieliśmy trochę broni, ale nie dla wszystkich starczyło. Nikt z nas nie jest ranny i napastnicy nic nie ukradli. Jesteśmy w stanie się bronić. Pawle zaczyna się źle czuć. Lekko chory. Jest 14 stopni. Dobra, czy możemy coś ulepszyć? Bruno. To na pewno. Idziesz tam. Patrzysz. Dzisiaj powinien przyjść handlarz. 4 te. Potrzeba komponenty, których nie mamy. Coś tu miałem sprawdzić, coś miałem stworzyć. Nie pamiętam co. Łóżka mamy. To mamy. Ten Herbal Garden mieliśmy zrobić. Dobra, ale mamy części full do wody. Zróbmy dwa filtry. Ty, Borys, się źle czujesz pewnie, nie? Nie, jesteś głodny tylko. Kurde, powoli nam brakuje. Głodny i zmęczony. Jak jesteś zmęczony, to lecisz spać. Tak samo Bruno, nie? Głodny i zmęczony. Dobra, gdzie ta woda? Coś miałem w kościach, chyba masz gorączkę. No ja wiem, zaraz trzeba będzie zrobić jakieś paliwo. Nie wiem z czego. Tylko mamy deski, mamy książkę ewentualnie jedną. Dobra, spalmy książkę. Wiem, że to nie bardzo etyczne, ale cóż, zaraz powinien przyjść o 9:00 chyba, nie? 15 dzień jest, powinien przyjść. Ty jesteś głodny i zmęczony, to śpij. Ty, Borys, jesteś tylko głodny, to nie śpij. <laughs> Idź napal w piecu. Palisz, palisz, elegancko. No i dobra. No i Bruno. Na razie nie robię im tego posiłku, bo może znajdziemy gdzieś po prostu jeszcze żarcie. Znaczy te. Jeszcze pod drzwiami. Jest i handlarz. Dobra, nikt nie ma niestety umiejętności targowania się. Także Borys jako jedyny spał sobie. Nie jest już głodny, także zaoszczędziliśmy jakby na lekach. No ale na Pawle nie będę oszczędzał w sumie. Mamy jeden ten. No właśnie, można sprzedać ewentualnie. Dużo desek potrzebujemy. Jeżeli będzie miał wszystkie, to kupimy. Nie wiem, czy mamy wodę, żeby stworzyć.
Mamy bimbru 6, dobra. Nie, jest ok. Myślałem, że nie mamy. Co my potrzebujemy? Zastanówmy się. Na pewno deski wszystkie. Amunicja. To na bank i cukier. Tylko cukier za chwilę. A to ciekawe. Umowa stoi, czyli za dużo daliśmy. Umowa stoi. Cyk. To jest raz. Potrzebujemy tych desek. To wszystko, wszystkie deski i cały cukier. Umowa stoi, więc dorzuć części. Dobra. I zgoda. Zastanawiam się, czy potrzebujemy broni, znaczy części do broni. Bo mamy tam chyba jakiś ten, nie? Ile mamy wody w ogóle? 4, dobra. Ona się zaraz zrobi, ale to nie zdążymy jej zrobić już. Dobra. Nie mamy pistoletu i nie mamy zepsutego tego. Tam było z drugiej strony. Łom się powoli kończy. Albo łopatę zrobić, gdzieś wziąć. A co mamy z naszych rzeczy? Z naszych rzeczy do obronienia się. Nie, no mamy tutaj. Mamy spluwki, mamy te. Nie, wiecie co? Chyba trzeba będzie albo... Aha, mamy deski przecież. Zrobić ogródek. Jeszcze 10 desek. 2T. 30 komponentów. Starczyłoby na jeden. Można zrobić jeszcze jeden filtr. Ale chyba mamy filtr jeszcze jeden. Z tego co kojarzę. Tak, mamy filtr jeszcze jeden. Dobra, no to chyba tyle. Chyba że coś będzie miał jeszcze ciekawego. Ty, Borys, skoro już tu jesteś w pobliżu, to weź obadaj tą wodę, w sensie zmień filtr. Mamy 19 stopni. Elegancko. <clears throat> Z tego co wiem, to chyba powiększony ten, znaczy ulepszony, ten piecyk daje 5 stopni więcej. Także 9 stopni jest chyba. Dobra, jeszcze się potargujmy. Może na coś wpadnę. Nie mamy tych zepsutych broni, tak? Nie, no mamy karabin, ale nie można go zrobić, bo nie mamy tego. Nie mamy części. Te części znajdziemy, tych nie wiadomo. Ewentualnie mógłbym się zamienić za puchę. No właśnie, wiem, że muszę się bardziej postarać. To ci mogę dać. Mamy 16 części do broni. Tego ci nie dam, tego ci nie dam. Tego ci nie dam. Mam 4 bandaże.
Ale niestety mam też 4 osoby, które mogą tych bandaży potrzebować. Więc chyba tyle. Jedna pucha. 15. Cukier jest przydatny jak najbardziej. Być może znajdziemy go więcej. 20 desek. Nie, chyba tutaj już się nic nie wymienimy. No mogę ci dać ewentualnie nóż. Ale nie bardzo mi się chce go dawać. Nie, nie masz już takich komponentów, jakbym potrzebował. Gdybyś miał warzywa, to tak. To na bank. No dobra. To nie teraz. Dzięki. Przyjdź za 3 dni. <laughs> Dobra. Koniec dnia chyba, nie? Tu się woda robi. Chyba że Bruno jest głodny i zmęczony. Kto to jest? Marko. Marko już jest tylko głodny. Kto to wstaje? Bruno. Pobiegnij tam na górę, zobacz jeszcze, bo jest jeszcze trochę czasu. Ty jesteś głodny tylko. Weź sobie pograj na gitarze. Bruno natomiast, idź zobacz co z tym bimbrem. Trzeba znowu się narobić na przyszły ten. Dobra, mamy wodę. Można by zrobić 2 butelki. I tak deski przyniesiemy teraz. A bimbru warto mieć trochę, bo tamten w razie czego przyniesie. Nie no, trzeba ten warsztat ulepszyć, to na pewno. Albo warsztat, albo zrobić ten Herbal Garden, który też trzeba ulepszyć w sumie też. Dobra. Bruno, zrób, niech to się robi. I już. Dobra, to się robi, to się robi, to się robi. Wszyscy są głodni, kurde. Trzeba by gdzieś, kurde, pójść. <clears throat> Jakiś, kurde. Dobra, ty jesteś głodny, ale czuwasz. Ty jesteś przeszukiwaczem. Nie, ty miałeś iść teraz. Także ty jesteś czuwający, ty jesteś czuwający, ty jesteś śpiący. Bo jesteś lekko chory również. Zaciszny dom, dom publiczny. Tego bliźniaka bym chyba jeszcze raz po prostu zabrał te wszystkie rzeczy. Tam już chyba nic nie potrzebuję. Tam wszystko było chyba otwarte, nie? Bo tam nie chcę się zapuszczać na razie na tą prawą stronę, mamy za mało naboi. No ludzi na przykład mamy, ale kurde Romana że straciłem, to słabo. Także ty jesteś powolny, ale masz dużo miejsca w plecaku, które zapełnimy. Tu coś było? Do wzięcia? Tak. Także Borys, spokojnie bierz co tam znajdziesz.
Tą lodówkę bym jakoś, kurde, opróżnił. Jakimś sposobem. To nie powinno chyba nikogo być. Czy ja tu mogę zejść jakoś? Niepostrzeżenie. Mogę. I wchodzę. O ile nie wziąłem łomu. Tu jest jeszcze... Czy tu można wejść jakoś? Tutaj jest dziura. O, o, o. Tu można by się do nich przedostać. Jakimś szyfrem. Musiałbym sobie ewentualnie łopatę zainwestować, bo są dwa. I tutaj można by się naprawdę obłowić, myślę. Tylko ten pewnie będzie słyszał to. Dobra, na razie weźmy wszystko z góry. Koleś mnie chyba nie widzi. To chyba ten. Dobra, tu ostrożnie. Ten sobie typ gdzieś chodzi. Tam jest. Bierzemy wszystko. Tak, trzeba będzie chyba zrobić łopatę i przyjść tutaj. I przedostać się po prostu tym tunelem. Nie wiedziałem o tym tunelu. Dobra. No bierz, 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 bierz. Deski potrzebujemy. Zobaczymy tak naprawdę, co łopata będzie wymagała. To na pewno nie, bo deski... Tam jest dużo desek jeszcze, przynajmniej 4 chyba, nie? Przynajmniej 4. Są książki, jest deska. To się stakuje, więc bierzemy. Chyba że na opał weźmiemy. Tytoń na razie się nie przyda. Weźmy książki na ten. Na opał, chyba że je zaraz zostawimy, ze względu na to, że tu są 4 deski. Zaraz zobaczymy. No części do broni na pewno. Bo broń byśmy chcieli zrobić, gdybyśmy znaleźli jakąś. No właśnie, mamy 4 deski. Także bierzemy to. Części do broni. O tak weźmiemy. No dobra, do wyjścia. Tu się nic nie wydarzyło. Więcej. Trzeba będzie zrobić łopatę. Najpierw zrobić ewentualnie ten ogródek. Potem spróbować zrobić łopatę. Czy dojdziesz tu? Tutaj. No Borys, śmiało. Dobra, do wyjścia. I tam się spróbować przekopać, ale przede wszystkim wziąć łom i tutaj przyjść. Łopatę i łom. Albo wytrych. O ile mamy.
Kurde, kochani, coś mi się zepsuło. Niemniej jednak, zobaczcie. Jestem tu, dostałem się za pomocą wytrycha, który zrobiłem wcześniej, bo poszedłem jeszcze raz do tej samej miejscówki. Tu jest szczuras, tutaj jest ten handlarz. Ewentualnie można by przyjść do niego, pohandlować z powrotem. Ale no tutaj się wtedy przekopałem, także w plecaku mam teraz to. Tutaj znalazłem dwie puchy, żarcie, lekarstwa. Przede wszystkim wodę, właśnie te części, trochę tego i lekarstwa kolejne, zwłaszcza że ma przyjść teraz do nas handlarz. Także części mamy jeszcze. Zastanawiam się, czy nie zabrać, że nie cukru nie wziąć zamiast desek, ale chyba weźmiemy tak jak mamy. Ewentualnie bym zostawił i przyszedł tutaj, bo zobaczcie, tutaj zostało jeszcze żarcie jedne, 8 papierosów i tak dalej. Także chyba tu jeszcze raz wrócimy. Nie wiem, czy tam ktoś łazi. Tam ktoś jest. No jest ich sporo. Zamknięte. Dobra. To jak są zamknięte, to mam jeszcze chwilę. I... Oho, ktoś idzie. Zostawimy sobie... Co ewentualnie mógłbym zostawić tutaj w razie W, gdybym musiał nagle uciekać. Bo to chcę wziąć, żeby sobie otworzyć drzwi. Dobra, tam ktoś chyba... O właśnie, w ten sposób. I tu jest lodówka kolejna. Kurde, ale to jest zamknięte. Dobra. Zastanawiam się, czy nie wyjść na górę. I nie spróbować. Dobra. Nieważne, nie biegnij, nie biegnij. Wiecie co? Tutaj oni chyba trzymają cały staw. Do handlarza. Ten idzie tam. Mam nadzieję, że pójdzie do góry albo w prawo. Poszedł na górę. Dobra. Także jeszcze sobie wejdziemy tu. Coś tam łazi. Dobra, ale tutaj jest dziura. Co ewentualnie? To bym potrzebował, nie? Z tego co pamiętam. Tak, weźmiemy to deski, w razie czego wrócimy tutaj. Pistolet. Chcę wziąć stąd broń ewentualnie, ale dobra. Już trudno.
Kurde, ktoś tu idzie. Nie wiem, czy mnie widzi. Chyba nie. Dobra. Zamknij drzwi, żeby nikt się nie skapnął. I wracamy. Elegancko. Tutaj jest mnóstwo staffu. Jeszcze raz tu jak wrócimy, to będziemy mieć wszystko w tym momencie. Chyba. Tu jest paliwo. Jeszcze. Dobra, do wyjścia. Także tutaj się, kochani, za dużo nie działo. To wszystko oczyściliśmy. Tam, kurczę, jeszcze raz bym przyszedł, bo mają tam jeden żarcia. Przede wszystkim mamy dobrze, że mamy teraz tutaj no, warzywa i wzmocnione drzwi. Mam nadzieję, że kurde, będzie można szybko zrobić właśnie ten ulepszony warsztat metalowy. Dzień 18. No, noc była spokojna, kurde, wreszcie. Elegancko. Nie wiem, coś zjadł. Dobra. Mamy trochę wody chyba. Ty na pewno jesteś zmęczony. Idziesz spać. Ty, Marko, idź na górę. Ty obadaj, czy można coś wyprodukować tu. Można, mamy trochę paliwka. Ty jesteś też zmęczony, Pawle, więc idziesz spać. Ty, Marko, sprawdzasz. Tutaj, kurde, nic się nie dzieje. 4. Ale dzisiaj ma przyjść handlarz. Potrzebujemy 4 i 3. 4 komponenty i 3, dobra. Tu jest ten. Czy ktoś jest bardzo głodny? Głodny, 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 zmęczony, dobra. Marko, czy my mamy ten? Tu możemy stworzyć bimber. Ale nie ty będziesz go tworzył. Dobra, Bruno, to skoro... Aj. Właśnie nie wiem, czy handlarz przyjdzie, on powinien przyjść o 9. Mam nadzieję, że zdążę stworzyć tutaj ten bimber 1 albo 2. <gasps> Jest żarcie. Elegancko. Dobra. Jeden tylko, bo... No bo co? Aha, bo nie mamy wody. No dobra, lepszy taki jeden niż żaden, nie? Mam nadzieję, że przyjdzie ten handlarz. Bo trzeba zrobić, kurde... Filtr trzeba zrobić do wody. I go chyba zrobimy w ciemno, wiecie? Tak czy inaczej. <gasps> Można już zrobić ten.
I robimy go. Nie ma tutaj co czekać. Leć. Ile mamy tych komponentów? 6. Dobra, filtr można zrobić jeden. I zrobimy. Tam na jakąś zupkę czy coś. O, jest handlarz, o którym była mowa. Mamy przede wszystkim 5 tych i 3 leki. Także to na pewno będziemy robić. I jeżeli będziesz miał z tego naboje, to chyba też trzeba będzie. Dobra. Ty natomiast zobacz, co tu można zrobić. Można zrobić sobie <laughs> nawóz z jednego żarcia. Można sobie zrobić nawóz z tego. I można sobie zrobić zioła, ale potrzeba 8, żeby zrobić jedne zioła. To bez sensu. Więc zobaczymy, co potrzeba, żeby zupgrade'ować. Przede wszystkim te komponenty i dużo desek. Mamy tę lampkę i mnóstwo komponentów. Dobra. Zaraz, zaraz otwieram tylko. Dobra, ty jesteś zmęczony. Dobra, to idź spać. Marko tutaj podziała. Tu jest wolne łóżko dla ciebie. Ci się wyspali. Dobra. Dzień dobry. Dzień dobry, witam. Masz te warzywa. To na pewno. Żarcia w sumie mamy. Na pewno to. Na pewno mnóstwo części. Ale zaraz zobaczymy. Bandaże. Musisz się bardziej postarać. Ale nie, dobra. To na początek cały alkohol. Bardzo hojnie z mojej strony. Wiem. Bardzo hojnie z mojej strony. I z tego musisz się bardziej postarać. Bo jak ci dorzucę jeden alkohol, to jest bardzo hojnie z mojej strony. Już nie mogę wrzucić więcej. Może deski. Kurde, też nie. No kurde. Dobra, będziemy musieli zrobić to tak. Umowa stoi. O właśnie, o to chodziło. Zgoda. Zgoda, zgoda. Potrzebujemy żarcie. Umowa stoi. Dobra.
Potrzebujemy chyba wody. Deski se przyniosę. Deski se przyniosę i one nie będą tak potrzebne teraz. Aha, dobra. Umowa stoi, fajnie. Deski se przyniosę, bo i tak teraz nie zrobię tego, bo tam potrzebuję tych komponentów części elektronicznych. Ale to na pewno bierzemy. Gdzie jest moja woda? Jest. Umowa stoi. Czy dorzucisz jakiś komponent? Nie. Dobra. Tak czy inaczej zgoda. Nie, muszę mieć naboje. W razie W. Mam 3 wody jeszcze. Wiecie co? Zobaczmy. Woda 3. To mam 12. 12 wody mam. A to bardzo hojnie z mojej strony. Tak mam 6 i 4. No to też mam 12. Nie, to mam 10 w tym momencie, także się opłaca bardziej filtry kupić. <sighs> Jeden komponent. Nie. Komponent nie. Dobra, ale na pewno filtry. Zaoszczędzimy na komponentach. No i jakieś ciekawostki bym też, kurde, kupił. Tą wodę. Muszę się bardziej postarać. Umowa stoi, a z tym nie. Bo jednak chciałbym zrobić, kurde, właśnie zastanawiam się, czy te naboje jakoś można by dziabnąć. Ale chyba nie. Umowa stoi. Zgoda. Ktoś tam stoi? Idź obadaj, co tam potrzebne jeszcze jest. Co będziemy potrzebowali w przyszłej nocy. Mamy trochę żarcia. I jeszcze dwa posiłki mamy. Dobra, potrzebujemy desek. Desek w ilości 11 i 3 komponenty takie. 11 desek to jest 12 desek, czyli 6 slotów. 6 slotów u tego. Nie wiem, czy będą wszystkie deski tam, wiecie. Znowu się okaże, że nie mam, a tak to deski przynajmniej będziemy mieć. Umowa stoi. Nie, bez tego. A tak to mamy już tych desek 7. 7. No właśnie. To by było dobre. Dobra, nie wiem, czy coś mam jeszcze na handel. Mamy zioła. Mamy bandaż. To co za bandaż? Resztę tego nie wiem, czy to imponująca oferta. Tam był jeden ten by się przydało. Jeden wytrych przynajmniej. Bo zioła może. Bez jednego ziela. Bo tam było otwarte jedno.
Deski, deski, deski i to. Dobra, zgoda. Dzięki za handel. Kurde, jeszcze tutaj miałem. No ale dobra, bo on i tak już nie miał nic takiego ciekawego, co mi odpowiadało. Dobra, zobaczmy. Ty, Pawle, jesteś głodny. To idź se zjedz. Ty jesteś głodny i zmęczony, to se zjesz później. 4, czyli 3 komponenty. Mamy już full desek. Ale... Nie, nie, nie. Śpij. Ty jesteś, Borys, głodny, więc idź se zjedz. Ty, Pawle, pograj sobie na gitarze, czy coś tam se porób. Ty natomiast, Marko, sprawdź, co my tu potrzebujemy, bo to jest chyba ostatnia rzecz, którą potrzebujemy. Potrzebujemy 5 desek. Mnóstwo, nie, 5 komponentów. Jeden ten. Tam było. Nie wiem, czy to znajdziemy. Ale dobra, mam nadzieję, że teraz jak Borys pójdzie, chociaż wydaje mi się, że Marko bym wysłał teraz, bo nie potrzebujemy aż tak dużo tych rzeczy, a on jest szybszy w razie jakiejś tam przeciwności losu. Także chyba tak zrobimy. Marko, jesteś głodny, to zjedz se puchę. To jesteś głodny i zmęczony. Co się dzieje? Muszę jak najszybciej wymyślić sposób na zrobienie jedzenia. Mamy jedzenie przecież full. Mamy mnóstwo tych lekarstw. Nie wiem, czy mamy naboje. Mamy 3 naboje. Sporo broni. Kamizelkę. Dobra. Marko, ty się zrobiłeś. Idź wstaw wodę. Bruno, jesteś zmęczony. <sighs> Dobra. Ty zostajesz. Pawle, no dobra. To chyba wszystko. Potrzebujemy, tak jak mówiłem, komponentów. Weź, Pawle, szybko obadaj, póki jeszcze nie ma nocy. Potrzebujemy 5 komponentów. Aż sobie to zapiszę, bo kurde, zapomnę. 5 komponentów. 5 desek. 1 tryb. I 3 elektroniczne części. Dobra. To nam mamy tak. 5 komponentów to jest 5 staków. Znaczy to są 3 staki. 5 desek to są 3 staki. To jest 6, 7 tryb i 8 te elektroniczne. Nie wiem, czy on tam będzie miał te elektroniczne rzeczy. Dobra, ale to jest koniec dnia.